No i dzisiaj nastąpił ten dzień, kiedy będę sobie oddawał na skup złomu złom żelazny. Trochę go sobie tak pokażemy, ile tutaj go mam. Tu jakieś cienizna, blachy. Tu jest ten materiał, który nikt nie wie, co to jest. Taki ciekawy materiał. Tu jest jeszcze jakieś głośniki. Wszystko to zważymy sobie tu na tej wadze. No i zobaczymy. Ja liczę, zobaczymy, ile będziemy liczyli, ile tego będzie i idziemy sobie teraz to ważyć. Tak, uruchamiamy wagę. No i idziemy ważyć sobie. 8 kg. Ten gar sobie chyba zostawię. Kompresory. Kurczę, jakoś głupio widać. Jeszcze raz. No. 8 kg. Kompresor. A z takimi transformatorkami i głupotkami. 10,3 kg. Kolejny kompresorek. 6,2 kg. No i kolejny kompresorek. 5,8 kg. Tutaj mamy złom taki. Zobaczymy, jak nam policzą. 10 kg. Ten gar sobie zostawię chyba. Tutaj taka cienizna. Reproduktory i takie, wiecie co. Tutaj jeszcze ta blacha. Jakieś 6 kg. Za cienkie. Zobaczymy, jak nam to policzą. Jestem ciekawy, jakie będą ceny na skupach teraz. To jest to kółko. Kilogram. Jeszcze tutaj te progi. Tu mamy 10 kg. Plus jeszcze tutaj to jakieś 10 przez 10 będzie. A tutaj ta drobnica. To jest ten materiał, o którym nikt nie wie, co to jest. Za chwilę zobaczycie, co to był za materiał. Czekajcie do końca. Będziecie zdziwieni.
8 kg. Prawie. To jeszcze dalsze. Mamy. Tego ma być 24 kg łącznie. Tych kawałków.
Bo jak ostatnio oddawałem ten materiał do Polski, to mi mówili, że mi policzą za żelazo.
Zobaczymy, ile tego wyjdzie. Kiedyś to ważyłem.
A zdziwicie się, jako co mi policzyli to ten materiał, te kawałki właśnie.
8 kg. Ostatnia gromadka. No. Zobaczymy dzisiaj, zweryfikujemy ceny na skupach. Jakie, po ile żelazo właśnie można sprzedać. Trochę to potaniało to żelastwo. I zobaczymy, ile nam zapłacą. Kolejnych 8 kg. To jest taka kupka tego materiału ciekawa. No zobaczymy. No. Tutaj jest jeszcze ten złomik. No i za chwilę się uwidzimy z podliczeniem i jakie są ceny w Czechach. Tu jeszcze sobie tak policzyłem, ile tego może być, tego złomika. 80,3 kg wyszło. No, zobaczymy, ile nam policzył na złomie. Ja ładuję to do samochodziska, ten złomik, mój kochany, bo trochę miejsca mi brak w garażu. Taka cienizna z tosterów i takich głupotków, tutaj kompresory. No i tutaj ten materiał właśnie. Zobaczymy, czy nam to zabiorą. Ciężki bardzo jest, ale nie mam spektrometra, nie mam to jako zweryfikować, co to jest. Za chwilę karteczka z podliczeniem ze skupu. Pauza. No i ja jestem po sprzedaży złomu żelaznego. Wyliczyłem sobie, że około 80 kg będzie. Ale uwaga, ten materiał, co ostatnio ważyłem, takie te kawałki, to okazało się, że nie jest to żelazo, tylko inny materiał. Ja wam powiem teraz, jak oddawałem ostatnio ten materiał właśnie w Polsce, to mi mówili, że policzą mi to jako zwykły złom po złotówie. No ale tu jest cienki, za chwilę będzie karteczka również z przeliczeniem na polskie złote. Za cienki 50 kg było, cena za cienki 4 koruny 10, za cienki 205 koron czeskich. Za żeliwo, tutaj ta litina, jak widzicie, 5 kg z tych kompresorów, I 5 złotych, 5 koron czeskich za kilogram, więc 25 koron czeskich. No i to ostatnie mi policzyli te kawałki właśnie jako ołów. Za ołów 20 koron za kilogram, 21 kg było, 24 kg było, 21 koron czeskich za kilogram i 504 koron. Do wypłaty 734 koron 50, proszę Państwa, za 79 kg złomu żelaznego, co myślałem, że to jest, że oddawam, a tu jest, proszę Was, podliczenie. Dzisiaj jest 22.10 i za złom cienki 50 kg, tu jest cena za kilogram, złotych za kilogram. No i cena 36 zł wpadło za cienki. Żeliwo 5 kg było i 4,59 zł za żeliwo. Ołów to był ten ostatni materiał, co mi policzyli. Było 24 kg, za ołów jest 3,78 zł za kilogram, więc 90 zł i 72 groszy wpadło razem do wypłaty. <laughs> Mega wypłata, nigdy nie czekałem, że się tak fajnie dogadam z nimi, bo z początku mi policzyli jako cienki wszystko, tych 79 kg. Ja tam otworzyłem gębę, że tam pana nie było i znowu powrócił ten pan. Zweryfikował, że właśnie ten materiał ostatni, te kawałki, był niemagnetyczny i policzył mi jako ołów za 90 zł. Więc wypłata ekstra. Nie czekałem tyle, czekałem około 80 zł. No a wypłata 132 zł. Po przeliczeniu na amerykańskie dolary 33 dolarów 21 centów. Myślę, że to jest mega. Nie czekałem to. Fajnie, że to oddałem do Czech. Ten materiał, właśnie te kawałki tego ołowiu, bo w Polsce jak oddawałem ten złom i zarobiłem 1400 zł i coś tam, to policzyliby mi to jako zwykłe żelazo po złotówie za kilogram. A tu jest, widzicie, cena 3,78, więc jestem mega ucieszony. No i co? Przyjemnego dnia i w niedzielę będzie kolejny odcinek demontażowy takiego ciekawego sprzętu o 12. Więc zapraszam i subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie oraz do niedzieli. Cześć!